Wojciech Chromy, dzień dobry. Gościem porannych pytań jest Bartosz Grucela z Rady Krajowej Partii Razem i społecznik z Olsztyna. Witam pana, dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Prezydent Karol Nawrocki, który otwarcie stawia na węgiel, zawetował tak zwaną ustawę wiatrakową. Miała ona ułatwić stawianie wiatraków, a rząd powiązał ją także z mrożeniem cen energii. Tłumacząc swoją decyzję, prezydent mówił o szantażu większości parlamentarnej i rządu względem prezydenta i społeczeństwa, lobbingu środowisk korporacyjnych. Mówił też, że musimy odchodzić od Zielonego Ładu. Jak pan to ocenia?
No, pan prezydent Nawrocki popełnił błąd, ponieważ zablokował rozwój, blokuje dalszy rozwój energetyki wiatrowej, energii odnawialnej, czystej energii, która jest Polsce potrzebna. No, w sensie tutaj nie było potrzeby po prostu wetowania tej ustawy. Ona mogłaby pchnąć, dać nowy dodatkowy impuls. Ona była też zdecydowanie lepsza niż pierwsza wyprodukowana.
Impuls dla gospodarki?
Impuls dla rozwoju energii przede wszystkim, dlatego, bo jakby nie patrzeć, mamy opartą naszą energetykę w kraju na energii z węgla. I ona jest coraz droższa, coraz bardziej kosztowna. Nasze elektrownie węglowe, one zostały zbudowane w większości jeszcze w czasach polskiej PRL-u. I no już ich technologiczna przydatność coraz bardziej się wyczerpuje i potrzebujemy...
No poza tym mówi się, że zapasów węgla na hałdach jest na 3 lata co najmniej.
No, ciężko mi powiedzieć, nie mierzyłem, ale na pewno jest tak, że po prostu mamy to nasze elektrownie, bo nawet jeżeli naszych zapasów brakuje, to będziemy mogli, to zawsze jest jakiś kraj gdzieś na świecie, który wydobywa węgiel, od którego możemy kupować, ale pytanie jest o tym, czy chcemy w ogóle to robić i na tym opierać naszą energetykę. My od zawsze...
To nie tylko spowalnianie, ale resort gospodarki mówi wprost, że to zagrożenie dla naszego bezpieczeństwa energetycznego.
No, jeżeli nie jesteśmy niezależni energetycznie, to wiadomo, że jesteśmy zależni od kogoś innego. Więc w tym momencie, nawet jeżeli odstawimy węgiel, to w tym momencie jesteśmy na tyle mocno uzależnieni od dostaw gazu, bo mamy też gazoport, chciałem przypomnieć, że jest nasze niebezpieczeństwo nasze bezpieczeństwo energetyczne jest również zagrożone poprzez chociażby dostawę tego gazu. Więc naszym zdaniem powinniśmy stawiać przede wszystkim na elektrownię jądrową, elektrownie atomowe, na ten miks atomu oraz miks odnawialnych źródeł energii.
No tak, ale to są lata jeszcze do tego.
W tym momencie, no ale od 30 lat są lata do tego i od 30 lat każdy kolejny rząd
Odsuwa to.
odsuwa to w czasie i nie wybudował ani jednej elektrowni atomowej jądrowej. Od wielu lat o tym słyszymy. Od 20 lat rządzi Prawo i Sprawiedliwość lub Platforma Obywatelska, ten popis, i od 20 lat oni wszyscy mówią o tym, że wybudują elektrownię atomową. W ciągu 20 lat to mogliby nawet wybudować 3 elektrownie atomowe i mielibyśmy już większe bezpieczeństwo energetyczne, ale oni przede wszystkim wolą się kłócić między sobą, a zamiast zabrać się do roboty i działać na tę rzecz. W tej ustawie, jeszcze dokończę, w tej ustawie jest Rząd wrzucił tą wrzutkę o zamrożeniu cen energii i prezydent Nawrocki ją zawetował również, tłumaczy się wiatrakami.
Myśląc, że prezydent to podpisze, a przynajmniej będzie hak na prezydenta, że nie podpisał.
Ja powiem szczerze, mam wrażenie, że oni biorą na zakładników Polaków w tym momencie, tak żeby po prostu wrzucają w ramach swojej wojny w popisu, grając politycznie, naprawdę wrzucają, robią jakieś rzutki ustawowe i w tym momencie próbują go kogoś zaszantażować, a tak naprawdę tracimy tylko na tym ostatecznie my, Polacy.
Grając politycznie,
No to jest ostatni przykład, jest ta kwestia tej ustawy i zamrożenia cen energii, ale mieliśmy tydzień wcześniej kwestia walki o krzesło w Waszyngtonie. No i to jest tak samo, grali między sobą, kłócili się jedni i drudzy w tym nowym, kolejnym odcinku.
kto powinien pojechać do Waszyngtonu?
Tak, kolejny sezon 2025 tym razem z tytułem Nawrocki i zaczynają się kłócić o to, kto jest ważniejszy. No, w sensie, tracimy na tym wszyscy my, nasze bezpieczeństwo.
Prezydent, wetując ustawę, która zawierała te przepisy o zamrożeniu cen prądu do końca roku, o czym mówiliśmy, podpisał własny projekt w tej sprawie, mówiąc, że no, ten projekt nie różni się w zasadzie niczym od tego, co było zawarte w ustawie. Czyli de facto wyjął coś, co mu pasowało z tej ustawy i zaproponował,
No, to nie powinno tak działać. Oczywiście prezydent ma swoją inicjatywę ustawodawczą i może z tego prawa korzystać i pewnie, jak słyszeliśmy w kampanii wyborczej, będzie z tej możliwości korzystał często i jak trafi to do parlamentu, zostanie ona podjęta. Dzisiaj czy wczoraj czytałem wypowiedź pani minister Hennig-Kloski, minister energii, która mówi o tym, że no teraz taka, jak nam taki projekt ustawy przekaże, to i tak bez sensu, bo my musimy przyjąć ustawę do końca września, a ona musi najpierw przejść konsultacje, bo mam takie zasady i że się nie uda. I w sensie dla mnie to jest kolejny odcinek po prostu najczęściej świecie o tym, że za każdym razem coś stoi na przeszkodzie, bo i żeby zwalić winę na tych drugich.
że nie będzie mrożenia cen energii. No więc właśnie. Ale to chyba jeszcze nie koniec tego serialu, bo Rzeczpospolita pisze o tym, że rząd w najbliższych dniach ma przedstawić nowe przepisy, które mają zastąpić tą zawetowaną ustawę wiatrakową.
A tracimy na tym my.
Według gazety w projekcie nie będzie zmniejszenia odległości wiatraków od zabudowań z 700 do 500 metrów, to co było takie najbardziej kontrowersyjne. I dokument ma być w Sejmie konsultowany z Pałacem Prezydenckim. Myśli pan, że tym razem się uda? Czy to znowu jest takie pokazywanie, że coś chcemy zrobić, a prezydent i tak to zawetuje?
No, pytanie jest o tym, jaka będzie tutaj na czym będzie polegała ta konsultacja z Pałacem Prezydenckim, ale też patrząc i czytając wypowiedzi odnośnie tego przestraszenia się wiatraków, boję się, że to może być nadal blokowane. W sensie,
No ale nie tylko to, bo prezydent deklaruje już, że nie podpisze ustawy podwyższającej podatki. Chodzi oczywiście o akcyzę na alkohol od przyszłego roku i tą opłatę cukrową.
no to już jest inna i też błędne decyzje, deklaracje. Mam nadzieję, że może mu jego doradcy ekonomiczni przetłumaczą albo społeczni wytłumaczą, jak ważna jest kwestia podążania za inflacją i cenami, szczególnie właśnie takich właśnie alkoholu czy papierosów, które są po prostu szkodliwe społecznie w nadużywaniu i po prostu z pieniędzy, które płacimy z akcyzy, dosłownie też leczymy się.
Mhm. No to tak, ale i ten budżet też trzeba czymś łatać.
No więc
No i te akcyzy też.
też, no, a tu nawet nie chodzi, ale to nawet nie chodzi o łatanie, oczywiście no, Ministerstwo Finansów nie jest, to nie jest najlepszy budżet, jaki mamy. Wiemy dokładnie o przykładzie szpitala w Koninie, który przestał przyjmować pacjentów i można się spodziewać tego, że będą takie historie jak z Konina teraz wybuchały w całej Polsce. Ale przy tym dokładnym podatku chodzi o to, żeby ceny również tych napojów, środków luksusowych, można tak określić, albo takich dodatkowych, które też powodują pewne straty społeczne, żeby one podążały za wzrostem cen, za wzrostem inflacji i one trzeba je dostosować. Od paru lat nie było tego dostosowania, więc powinna być taka pewna waloryzacja, jeżeli można powiedzieć o dostosowaniu.
Mhm. No dobrze, ale padają też głosy przy tych wetach prezydenta, że to próba nieformalnej zmiany naszego ustroju w system prezydencki. Też pan tak to odbiera?
Nie, ja to, ponieważ wiemy, jak wygląda nasza konstytucja, więc
Że prezydent chce pokazać, że jest ważniejszy tutaj.
no, dla mnie to jest kolejny odcinek, tak jak powiedziałem, wojny popisu, wojny PiSu z PO, o to, kto jest ważniejszy i teraz oni tak de facto wzmacniają polaryzację, bardzo mocno wzmacniają polaryzację i chcą ponakręcać tę polaryzację, bo widzą, szczególnie po tych wyborach 2025 roku, o tym, jak zaczynają tracić większość wśród Polaków. Po raz pierwszy w wyborach prezydenckich 2025 roku większość wyborców zagłosowała na inne partie, na inne rozwiązania niż PO i PiS. Oczywiście mówimy o pierwszej turze wyborów, więc to jest pewien znak ostrzegawczy, dlatego myślę, że jedni i drudzy strategzy polityczni stwierdzili, że muszą podkręcić dodatkową atmosferę, dodatkową konflikt między nimi, żeby znowuż usilić nas w tym sporze, jałowym sporze, który, jak tak jak wspomniałem wcześniej, 20 lat trwa, nowi wyborcy się zdążyli już urodzić i nie pamiętają żadnej innej Polski, a w tym samym czasie elektrowni jądrowej jak nie ma, tak nie ma.
Dobrze, stawiamy tutaj kropkę przy tym temacie. Wróćmy do Olsztyna. Przewodniczący Rady Miasta proponuje mieszkańcom cykliczne spotkania. Pierwsze takie spotkanie otwarte ma się odbyć 2 września. Pan w czerwcu już proponował, żeby mieszkańcy mogli zabierać głos na sesjach Rady Miasta, co nie spotkało się z aprobatą.
No przede wszystkim pan przewodniczący Rady Miasta zaprasza na dyżur, jak rozumiem, bo to jest normalna sprawa, że radni spotykają się ze swoimi wyborcami na dyżurze i dobrze, że to robią, organizują takie dyżury, ale no, to nie wyczerpuje problemu, który mamy w naszym mieście, a który nie jest zauważalny w innych porównywalnych miastach wojewódzkich, wręcz większych miastach w skali całego kraju, czyli możliwość zabierania głosu przez mieszkańców w czasie obrad Rady Miasta, by mogli się wypowiedzieć choćby w tematach, które ich dotyczą najbardziej, a w których chcieliby usłyszeć, chcieliby, żeby ich głos został usłyszany, bo do tej pory radni takiej możliwości nie dają.
Pan zapowiadał projekt ustawy, uchwały w tej sprawie, uchwały Rady Miasta.
Tak, my
300 podpisów mieliście zebrać, udało się?
nasz projekt uchwały złożyliśmy zgodnie z obowiązującymi przepisami. To jest bardzo skomplikowana sprawa, właśnie chodzi o to, że ona jest bardzo mocno skomplikowana, taka inicjatywa uchwałodawcza obywatelska, prawdopodobnie po to, żeby ci obywatele nie za bardzo mogli z niej korzystać, ponieważ my to złożyliśmy jako Razem Warmińsko-Mazurskie, bo też wśród inicjatorów była moja koleżanka Basia Świderska z ulicy Wyzwolenia, gdzie wbudowano jej wielki apartamentowiec zaraz za oknami, co było i nie mogła zabrać w tej sprawie głosu. I jeszcze parę dodatkowych innych osób. My to złożyliśmy.
No takich spraw jest więcej, nie?
I takich spraw jest więcej, tak, oczywiście, więc się podaję jako przykład.
Mhm.
My to mieliśmy złożone na sesji czerwcowej, kiedy też na sesji czerwcowej to jest jedyny moment w roku, kiedy mieszkaniec może wypowiedzieć się w debacie o stanie miasta Olsztyna, potwierdzając 50 podpisów, że może wziąć udział w takiej debacie. My zapowiedzieliśmy złożenie takiej uchwały, złożyliśmy tą uchwałę i teoretycznie według przepisów powinniśmy czekać 21 dni na odpowiedź, czy możemy zbierać podpisy, czy ona jest zgodna z przepisami wewnętrznymi miasta, no bo
A tymczasem pojawiła się propozycja przewodniczącego Rady o otwartych spotkaniach.
nie jesteśmy prawnikami, też nie jesteśmy prawnikami, więc możliwe, że na przykład niektóre zapisy powinny być inaczej zapisane, po to, że to są też od tego mają być prawnicy miejscy, ale w ciągu 21 dni ona powinna stanąć na dwóch komisjach, oceniona być, powinniśmy dostać informację.
Mhm.
Rada Miasta miała wakacje, więc się tym nie zajęła. I ma się dopiero zająć teraz, miał trafić teraz do jednej komisji petycji, skarg, teraz zaraz ma trafić do drugiej i podobno dostajemy do końca września odpowiedź. A tymczasem
Pójdzie pan na spotkanie 2 września z radnymi?
jeśli będę w Olsztynie, to mam zapisane, żeby się wybrać, jak najbardziej się dopytywać się, co z naszą inicjatywą, obywatelską inicjatywą uchwałodawczą. Na pewno planujemy jako Razem Warmińsko-Mazurskie tam się Razem Olsztyn się pojawić i z radnymi również tą porozmawiać i przypomnieć o tym.
Bartosz Grucela z Rady Krajowej Partii Razem, społecznik z Olsztyna, był naszym gościem. Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję bardzo.